6 lipca. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Za każdym razem bardzo mnie wzruszają te słowa, bo są wyjątkowo piękne, wyjątkowo bezpośrednie. Jezus mówi do tych, którzy są najsłabsi, do tych, którzy mają najmniej, do tych, którzy są na dnie. Mówi do tych, którym zabrakło siły. Słuchajcie, zróbcie jeszcze jeden wysiłek. Kilka kroków w moim kierunku. Pójdźcie do mnie, wszyscy, bez wyjątku. Ale zaprasza do takiego wysiłku najbardziej wyczerpanych. Zaprasza do tego, żeby podjąć walkę o Boga, żeby podejść do Niego. Tak się zdarzało, gdy chodził po ziemi, że to widać kilkakrotnie w Ewangelii, że do osób niewidomych mówił: pójdź, przyjdź do mnie. Normalny odruch jest taki, żeby podejść do kogoś, kto jest niepełnosprawny albo niewidomy. Tymczasem Jezus mówi: ty wyrusz w drogę, ty dokonaj tych kilku kroków. Jakby inspirował do przekroczenia samego siebie. Jeśli jesteś upadły, jeśli jesteś udręczony, umęczony i myślisz, że nie zrobisz już ani kroku, to Jezus ci mówi: pójdź do mnie, jeszcze krok, jeszcze jeden krok i będziesz w moich objęciach. Do zobaczenia jutro.